Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Cioty Lola grają w Lola i ze mną razem dzisiaj jest Flipinski, Czarek,
Hejka.
Tak.
Kutwa i, i Kartofel.
Witajcie, misiaczki, przyjemniaczki.
Witajcie.
Z tej strony
Gramy duo Rankeda.
No cześć.
kupa na bucie.
Salad Gaming T M.
T M, tak.
Salad Basket.
O tak.
<laughs> Salad Hajs.
<laughs>
Salad Basket już ma rok, ale jeszcze żadnego filmu nie ma.
Uuu, słabo, słabo.
Słabo no. Ale in progress, nie?
Będziesz grał Eni czy coś, czy nie chcesz grać Eni?
Banujcie.
Masakra.
Wayne to nie moja A D carry.
Masakracja.
To ja, żeby być oryginalnym, zagram Zero. Na supporcie.
Bardzo fajne.
To ja ją zbanuję.
No mogę znowu Taric.
No dobra, to wtedy Fiddle pójdzie w ruch. <laughs> Jak wolisz. Masz do wyboru.
Gro, gro, grozisz mi, kurwa?
Fiddle albo Zyra.
T- tak mi grozisz?
Już lepiej banuj Fiddla.
Dla pewności.
My się śmieją, jak oni by zbanowali Zyrię, to wtedy Fiddla bym zbanował.
Wyczuwam mój Caitlyn.
To wtedy poszedłem Lissandrą, bo ma dwa C C. Porządne.
Wyczuwam Caitlyn, mówię wam.
O, Blitzcrank, powodzenia na bocie.
No to moja Zyra dobrze sobie poradzi z nim, myślę.
No to chyba z Realem pójdę.
No Zyra albo Leona byłoby spoko.
Nienawidzę tego gówna. To jest straszne.
Leona nie, to już jest ustalone, że musi być midowy champion, żeby ludzie myśleli, że gram na midzie. <laughs>
Że mieli takiego mindfucka typowego.
No.
Że do końca nie wiedzą, o co chodzi.
Już takie, a może jednak na midzie zagra, a nie na supporcie, jak zwykle. O co chodzi, nie? Zobacz.
Ej, mogę zagrać Kaylee, panowie?
Jungle?
Oczywiście.
No, tylko jeszcze nigdy nią nie grałem w dżungli.
No to spoko.
Nie, no raz czy dwa grałem.
Brzmi fajnie.
No to, to chyba wygramy. To chyba za tydzień...
No, Kate w dżungli brzmi naprawdę tak okej.
Nie, no ona nie jest przecież trudna, kurwa.
Chyba za tydzień nagramy. <laughs> Nie no, nie, dobra, żartuję.
No.
Jeszcze chyba jakaś
I ganki też są
Lissandra,
trudna.
fajne.
Lissandra też nie jest trudna w dżungli, co?
No nie, no dobra, no to biorę Mundo.
Ja grałem wczoraj Lissandrą na dżungli i była zajebista.
Weź coś za O E.
Wygraliśmy i to ostro.
Ma A O E przecież, Mundo, co ty?
O.
I will bury the world in
O, Lissandra.
O, stawiamy na A O E, widzę.
Ach, nagadałeś.
Namówiłem cię chyba, co?
No.
Dobrze.
Do dżungli idziesz? <laughs>
Ktoś to proponował właśnie.
Pisane.
Nie, ale ona na dżungli jest, znaczy ma ciężko na początku, nie? Ten pierwsze trzy levele, a potem to już jest tak lightowo, masakra.
Z Brandem też się
Mówisz?
Tak szybko się czyści.
fajnie dżungluje.
Fizem też. Jak maksujesz E.
A fajnie jakbyś wziął Ashkę.
Błagam, Aszę, no.
No, to jest O P, lodowe combo.
Mm.
Low, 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 combo.
O.
Jeszcze Nejmus weźmie tego skina.
Nie, tylko nie Twitch.
Czy Nunu support do tego?
Ja, jak mi zdążysz kupić, to spoko, to biorę.
Nie.
Glacial Malphite, kup sobie szybko.
Albo gdyby wziął Sejuani, nie?
Nie Twitch, zabraniam.
Sejuani,
Albo...
Zabraniam Twitcha.
o. Ale byśmy mieli C C, ale byśmy mieli C C, ja pierdolę.
Nie, Twitch zabraniam.
No.
Zabraniam Twitcha.
Czymś jest strasznie wkurwiającym czempem.
Mówisz?
No maksa.
No.
Ja tej kurwy nie lubię.
No.
Cho'Gath, Kennen.
Kennen, O P. A O E.
Może, może coś kurwa na tego topa nie A P?
Tanki? Tanki bardziej i...
Zresztą, no, z kitu.
Dlaczego? Dobry mamy team.
No dobra, spoko, niech,
Znaczy C C mamy mocne bardzo.
No.
niech będzie Kennen.
Mały mamy Kennen, rzuca shurikenem.
Ej, pomyśl sobie takie ulti Zyry plus Malphite'a.
Walczyć z nieprawością. A, Kali Shenem.
Plus, plus Lissandry.
Plus Wukonga.
Plus Kennen.
<laughs> Plus Wukonga, plus Lux. Plus Amumu.
Plus, plus
<laughs>
No.
Galio.
Plus Blitzcrank.
Ale to będą teamfighty.
No.
No.
L C S-y, cały będzie taki burdel.
Ja pierdolę.
No, każdy ma kurwa coś rozpierdalającego, ty u nich i u nas, ty.
Będzie to takie... No. A takie będzie finał, że Blitzcrank wejdzie wśród, wśród nas, ulti, a my stoimy się patrzymy.
<laughs> Tylko kogoś
No.
O.
grabnie i wszyscy się zesramy.
<laughs>
<laughs>
Dobra, no to tak, Draven, Caitlyn.
Draven jest koks.
Aż dawaj.
To jest największa... Twitch jest największą kontrą na Ashkę.
No wiem, ale byłoby pro, jakbyś miał aszkę.
No ale...
Musiałbym, bym tracił farmę i bym grał defensywnie tylko.
Wygrajmy. Wygrajmy.
No, ej, przynajmniej nie mają Wukonga.
No.
Nie, ale coś takiego skaczącego po teamfighcie, nie no, Draven słabo, moim zdaniem.
Mówisz?
No coś, bo my robimy A O E, a ty byś skakał, dobijał.
Weź Digleta.
No to jest real świetnie.
Dokładnie, <laughs> Diglett.
Pod E.
Idziemy na invade, czy sramy w gacie?
Sramy w gacie.
A to trochę sam.
Ja to nie... Ktoś kup...
Możemy zrobić counter invade, wiecie o co kamanda.
Salad, weź sobie rodzaj, rodzaj masterki na minutowego warda.
Jak coś skaczącą po teamfightie, to Fizza mogę wziąć, ale nie wiem, jak to się
Nie, to ja już
Nie,
sprawdzi.
wolę postawić.
dobra, S będzie spoko. S będzie spoko.
No.
Tylko nie buduj się tak pod blue, bo to gówno strasznie.
Czemu nie?
Mm.
Moje ulubione.
Nie, pod blue właśnie byłoby dobrze, bo miał A O E dobry.
Mamo. No. Miał tego połka, na którym wam zależy.
No... No tak, ale chodzi o to, żebyś nie składał Lizarda i Muramana jak chcesz.
Nie, nie,
No.
No, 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 to o to chodzi.
Lizardy, Lizarda nie składam, ale Muramana.
I... I nie składaj tego, tego Blade'a of the Ruined King, tylko Bloodthirster.
To też nie składam, Bloodthirst.
No, to będzie takie coś git jest, dobra.
No ja, ja mam własne Blue Ezreal.
Okej. Tak.
Co jest?
Mam dla ciebie do Challenge Accepted nową akcję.
Jaką?
Czy jak się na, jak Zac używa pasywki i się używa na niego teleportów, to nie można go zabić?
No nie można. To już chyba nawet było.
Było?
Ale idealnie się wyrobiłem, no dosłownie idealnie.
Mm.
<laughs>
Przypadek?
I, idealnie się wyszczałeś.
Jak prawdziwy pro.
Tak.
O tak.
Znaczy to nie było tylko tego, nie? <laughs>
Kurwa, ej, Warda kupiłem, jaki psychol ze mnie.
To dobrze.
Dobry.
Szalony. To postawić, no i tyle.
Sprzedałeś już go?
Dasz radę.
Nie.
Nic nie sprzedałem, mam go. Tylko tylko...
Jak każą mi kup... Każą mi kupić Doran Blade'a na początek, a potem w A P normalnie.
Kup, kup. Kup.
<clears throat> No kupuj, kupuj Doran Blade'a, dobrze.
Shen... Ej, bo czekajcie, nie ogarniam. Lux nam idzie. A, bo oni wzięli T T.
Bo nie wzięli
Sprawdź...
Chcesz tego snera?
wyciszenie.
Salad?
Się trochę
Co?
Sprawdź, że mają trzy cleanse i nie mają żadnego ignite'a.
wyckali.
This is but a
Dwa cleanse.
No nie ma za co.
I've already won the war.
Dwa, no właśnie. Oszuście.
A dwa, no. To mi się... A, bo teleport jest trzeci.
Kłamca. Już media milczą.
Przepraszam.
Nie, oszust.
Przepraszam.
Media milczą.
Ej, dobra, snera czy, czy damage bardziej? Czy może...
Support to damage.
Okej. To snera biorę.
Idź, idź mu przepatrzyć Reda tą Lissandrą.
Mhm.
Plans within.
Ale oni mnie wpierdolą teraz, bo tu Twitch był.
Tak?
Aha.
To dobrze.
Ale pinka to mogłeś kupić.
I see things clearly.
Też chciałem kupić Zairę. Kupiłem z cornera.
<laughs> No to fail.
I nie możesz żałować, bo to świetna postać.
Nie no, spoko.
Skarner?
No, Skarner najlepszy.
Tak? Skarner? Jo, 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 okej.
Dup, dupy aż tak nie urywa, bo wolę innymi czempionami pograć, ale...
Bo nie umiesz, nie umiesz.
Ty nie umiesz.
Umiem. I co teraz?
Nie umiesz.
On, on, on umie.
Jak, ja jakoś, jakoś nigdy nie widziałem.
To jak chcesz, możesz zobaczyć. Dajcie mi dżunglować.
Nie mogę. Nie.
No właśnie.
No właśnie, <laughs> czyli nie umiesz.
Nie umiem.
Nie umiesz. No nie umiesz, no dobrze mówisz.
Patatajam, patrz patatajam.
Sam, sam powiedziałeś, że nie umiesz.
Battles come and go.
Dobra, cii.
Nie, nie umiem.
I.
Cicho.
No nie umiesz.
No.
Koniec wojny.
Umiem.
Nie umiesz.
O, no dobra, nie umie i koniec. No, no. Już?
Problem.
Wystarczy już? Już koniec, tak?
Nie umie.
Może lubi.
They cannot fight.
Ale nie umie.
A jak gdybym ci sksu... O nie, nie idę tamtędy, bo śmierdzi tam.
Gad znowu Shen na topie.
Znowu?
Bardzo śmierdzi.
Ostatnio wygraliśmy, no to teraz przydałoby się wygrać też.
No.
Tak.
<laughs>
The cold will numb you.
<laughs> Nie, co racja, to racja.
Te, też tak myślę.
A przynajmniej tym razem chyba nie jest ten pure tank taki typowy.
Nie.
Może ci się uda.
Mniej typowy.
All will kneel. In time.
Więcej wiary.
W ogóle nie patrzyłem, jaka jest liga ich A D carry. Ale chyba słaba.
Śmierdzi.
Chyba ja czekam na W plus Q i będzie impreza, nie?
Zdejmij te S, co ona robi? Co to było?
Do mnie idzie. Bo ja mu reda chciałem zabierać.
Chcę blue sobie zabrać. Ona chce blue.
Nie, ja mu reda pozabierałem.
Bardzo.
Tylko...
Zabrałeś mu?
Nie, bo red poszedł w moją stronę, nie wiem czemu. Na początku i... Nie wyszło.
O.
Takie hoło wyszło.
Mhm.
No to cholernik.
Smutek.
No ale ona przynajmniej trochę many na mnie zmarnowała.
A, nie trafił, haha.
Nope.
Ja mu będzie szedł chyba bota w takim razie, uważajcie.
Czemu cię biją? I czemu cię zabijają?
O kurwa!
Kurwa! <laughs>
Czemu cię zabijają znowu na First Bloodzie?
Ta, ta tra tradycja kurwa musiała być bez kitu.
No.
O!
Widziałeś to?
O P! O P! To się kameruje!
Play'y?
O B!
Play.
Brawo.
Dobrze.
Też to nakręciłem.
Play. A co zrobił?
Wysrał się z many.
Trafił dokładnie ze mną. W tym samym momencie trafiliśmy, w sensie ja Q, a on pasywką swoją po śmierci.
No to ładne.
Pośmiertną pasywką.
No. Poświęcił się.
Ona ma flesza, my nic nie zrobimy raczej.
Ale First Blooda przez ciebie mają.
U mnie samemu. Ale uciekłem.
Ja tu.
Eto.
Ja myślałem, że ten Blitzcrank już mnie przyciągnął, dlatego wtedy splashowałem, nie?
Kurwa!
Nie wiem, przy, przybiegł do ciebie i cię podrzucił.
Prawie, myślałem, że... Ej, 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 Mumu tu jest!
Idę.
Czaro.
S S u mnie.
Może na luz też.
Ale, że tak powiem, nam się to względnie opłacało, bo tu byłeś na linii.
Dzięki.
Zdobyłeś expa, a ich A D carry nie.
No tak.
No. Nie mówiąc o hajsach.
Mam y, Amumu na midzie, jak coś nie można na topa zaraz iść.
Kogo tam bijesz?
Ej, kurwa, bot S S czy coś?
Słyszysz, Lissandra?
Nie?
Mówiłem!
Mówił.
Mówiłem!
Mówił.
Dobra.
Ja pierdolę.
Uważaj, to Lissandra na topie, możesz mieć tego. Amumu.
No, no, no wiem, wiem.
Kurde, minion. To się nazywa...
Oszczędzamy.
C L G, nie, M L G.
No to teraz on ma Blue i Reda, kurwa, ty.
Colgate.
Bo już miałem koniec i mi zabrał. <laughs>
Teraz teraz będzie bił.
No tak.
Piechowo trochę wyszło.
Jehowo?
Z policji.
Dobra, ja idę stąd. Śmierdzi.
Kupą, potwierdzam.
Ale pejsy ukręciłem niezłe na tym bocie.
Ładnie, ładnie, Flipin.
Ja też.
Nagrałem, to będzie u mnie na odcinku.
Och. Pozdrawiam mamę. Mamo, trzymaj się.
Amumu na bota chyba.
Mm.
Okej, to my cofamy. Ja cofam na pewno.
A, dopiero to przyszedłeś, lol.
No to nie cofam. No ale no co ja mogę teraz, bez sensu tu stać, bo...
No to sobie idź, proszę bardzo. Nikt cię nie trzyma.
To Clean zdejmuje Ignite'a?
Mógłbyś kupić tego w... O nie, nie kupuj. Ale to chociaż nie wiem. Przydałby się, ale...
Ładnie.
Ale tobie się nie przyda, bo z tego gówno złożysz, to nie.
Ale jak się zdziwiłem, to ja w życiu na Cleansa w sumie nie grałem praktycznie. Patrzę, Ignite'a nie ma już.
No.
Gdzieś nie możesz złożyć.
Naprawdę? To...
Mana, mana manipulator, słyszysz?
No, bez kitu. Nikt, nie, nigdy nie gram na Cleansa.
Złóż.
Dobra.
Od
Złożę na manipulator.
Chyba zaczniesz, kurwa.
w trzecim sezonie dopiero to zrobili chyba.
Mówisz, zaczniesz?
Nie.
Sądziłem, że tylko, sądziłem, że tylko C C zdejmuje.
Nie da się, okej.
There will be no thaw.
A, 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 a. O.
Mnie może... Ty uciekaj, mnie może przyciągnąć, bo ja...
No to dobrze, no, że może ci przyciągnąć. Ale przyciągnął też mnie.
Żyj.
No one will remember them.
Żryj.
Żyłem.
A, double kill jest na bocie, double kill.
Ogarniecie tak do szósty, zanim ja ogarnę szósty?
I am Iceborn.
Twierdzę.
Haha. Laga miałem, lolololololo.
Żyjesz.
No to patrz, nie będę pomagał, nie?
Nie, nie, spoko.
I its greatness.
No Shena to nie ma co.
Jak tam tylko będziesz jak coś potrzebował, to mów, to wtedy wpadnę.
Jak coś Lux nie ma e, flasha jeszcze, więc możemy ją zabić. Ja mam szósty.
Patrz na tego Twitcha, co on.
Wow.
Mid S S.
Okej, pewnie... Jakiś pace chyba chcą ukręcić.
Ja puszuję, idę.
Ja tam czekam na szósty cały czas.
Ja za chwilę mam.
Masz manę. Mana, mana,
Puszuję mida, idę was na bota. Jest Amumu.
Ja się boję, tutaj Amumu jest, uważaj.
ma, ma, mana.
Dobra, ulti.
Idę na bota.
O, w dupę.
Ajajajajaj.
Uratowałem ci dupę, kartofel.
Nie, ja, ja się właśnie ten... Z...
A?
Dawaj, dawaj. Malphite, Malphite.
Sfluksowałem.
Nie, nie ma pomogę, czekaj, zaraz. Zrobię blue i będę miał szósty. No. To się chyba bardziej opłaca, jak mam szósty, co?
This is but a battle.
O.
U mnie Shen recalluje.
Not even close.
Kurwa mać.
No za głupia pipa.
Ma teleport.
They can't cold.
Dobiegniesz z gwiazdką?
LOL, agresywna.
Kurwa.
Dobrze, że się nie udało.
O! Pejsy!
O!
Pejsy!
Myślałem, że Shen szybciej się będzie tauntował.
Pejsy!
Jest! Bardzo ładnie.
Your time has
Ale z ulta zjebałem, bo myślałem, że Shen się szybciej będzie
Ale rudo.
Ale pejsy!
tauntował.
Ale to rudo wyszło, ja pierniczę, nie?
Rudo wyszło. <laughs>
O.
Czyli co teraz rudo oznaka zajebistości?
another times
O!
Nie, tylko rude pejsy.
Zmi <laughs>
<laughs> Rozumiem.
<laughs>
Rudo w sensie rude pejsy.
Aha.
Zmieniamy zasady świata.
<laughs> Kto nam, kto nam zabroni, kurwa ty?
No.
Kto bogatemu zabroni?
Jo, nie?
world has forgotten.
Właśnie, flip, flipin z nami jest, jest luz.
Ozyra pada. Aj, he dodge.
Zajraży? Ale pejsy ukręciłem, o kurde.
Tak ogólnie, Flipin, jeśli ty tak komentujesz każdy swój mecz, to już wiem czemu masz...
No bo u mnie się nic nie dzieje, jest mi smutno.
To już wiem czemu, to już wiem czemu masz tyle widzów.
<laughs> U
<laughs>
Bo ten twój komentarz...
mnie się nic nie dzieje.
Kurwa, ja się zastanawiam, kiedy ty wreszcie zamkniesz się bez kitu, nie? Bo <laughs> tyle gadasz i już nie wiem, o co chodzi.
<laughs>
I never rest.
No
I tak, tak. Tego pejsa chcę ukręcić.
Wziąłem wieżę. Jo.
A ja Shina powinienem kupić, co ja kupiłem w ogóle, what the fuck.
Coś takiego ci...
There will be
Nie wiem.
Czy
no thaw.
Dobrze, będę sobie nabijał.
ogarniesz się wreszcie?
Mi D S S. Dobra, wróciła.
Jak ci idzie na topie w ogóle?
Jest sensacyjnie, zniszczyłem mu wieżę, nudna strasznie.
Sensacyjna rolada.
No.
Mięsna.
A bo on, jak ten ulti uży, tak?
On się tepnął i ja sobie siedziałem na miniony teraz.
To spuszować. Aha.
Ej, może zaraz Drake'a ogarniamy, co?
Takim best part ever.
No możemy.
Przepuszcz, przepuszuj tego, a chociaż w sumie.
Jest przepuszowany. Jeszcze raz mogę przepuszować.
Znaczy chodzi, chodzi mi o topa, ale dobra.
Wow, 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 ale pejsy.
No i chuj.
Nie pomogę ci.
Czy nie ma?
Ten salad.
Pusznij to, pusznij mi da Czarek, będziemy zaraz tego ogarniać.
Już. Robię, robię.
Ja pinka mam, także luz. O, nie mają wizji.
O ja, co zrobiłem?
Mam spuszować?
Dobra, nie, nie ma sensu, Amu, Amumu idzie jeszcze na mida, także...
Mm.
Jest spuszowane maksymalnie.
Chyba że przepuszujesz, no dobra, no to chodź ze mną, to zrobisz.
No co za brudas, nie, nie dam
Mamy wizję,
A Mumu tam do ciebie idzie na
ci.
więc najwyżej się cofniemy.
topa. Lissandra, uważaj. A Mumu.
Kurde, tyle zmarnowałem na tego brudasa.
Idą.
Battles come and go. I am eternal.
Idą. Uciekaj. Masz smajta?
Mam, mam. Rozjeb tego, Warda.
Jakie uniki, Czarek.
No, widziałeś to?
Kurde, mam...
No, będziesz w telewizji u mnie.
Okej, cofamy.
Jestem z ultem.
To dobrze, że się wjebałem w jej, kurwa. Ja pierdolę. Czaro, Czarek, cofnij.
Po mnie.
O,
Remember.
Taka nowość.
Kutwon. A ty tam bijesz się z nimi? O kurde.
Nie!
<laughs>
Przy, przytula.
Ja Kutwona próbowałem uratować, ale...
No W, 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 W! No, kurwa! O, złapałem!
Ładnie, Czaro.
Dobra, ładnie, ładnie, ładnie.
Drake'a zacznijcie. Ja już idę.
Lissandra zabija chyba.
No.
No ja go zabijam.
Dobra, elegancko, bardzo elegancko.
Dobra.
Robimy?
Zacznijcie Dra- Drake'a zacznijcie.
Stankujesz?
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Stankuję, dobra.
Powstrzymałem ich.
Ja już idę, mam smajta, nie?
Mhm.
A to czekam na... O, no dobra, dawaj.
It's inevitable.
Ale Zako, trzech nie żyje. Macie pinkę.
Mhm.
Mm.
Flesh freezes.
No,
Dobra.
Ładnie.
ukręcone.
O, mida, mida.
Nie dobiegniemy.
Mm.
A w sumie?
Baj, baj tu go, baj tu flipin.
Masz, masz ulta, dobra, ciśnij.
I see things clearly.
Fajtuj.
O! Dojebał ich z dynki.
Aj!
Dobra, to puszujemy ej, chyba, czy nie?
Ja idę topa bronić,
Puszujemy.
Dwa creepy puszujemy.
jak chcesz. <laughs>
Puszujemy!
Nej, mustankuj, co z ciebie za tank?
Ich blue jest, pierdolę to.
Złap mnie, złap mnie, jeśli potrafisz. E.
Nie, nie ma.
Dobra, nie, ja już <laughs> idę sobie. Niebezpiecznie, danger close.
Dobra.
Danger close.
Czas się obkupić.
Idź czas i do sklepu, po torebkę.
O kurwa, on tu idzie.
Się wozi tak barami na lewo i prawo.
<laughs> Nie?
Idę na bota. On taką farmę już ma.
Ja się wożę, Malf, Ma, Malphite jest największym kozakiem.
I on ma pięć killi, tyle samo co ja. Jakim cudem? The fuck.
Twitch? No trochę.
Ale sam tego nie
Pięć razy mnie zabił.
A, okej.
pokaruje.
Nie, dobra, nie.
Z midem wszyscy zniknęli.
Żartuję, nie zabił mnie pięć razy.
On sam tego tak nie pokaruje, także luz.
Hmm.
Oraka się kupi na niego i będzie z bańki.
Znaczy, to i tak mało daje, chodzi o to, że ma pasywkę z dupy teraz.
A. W ten sposób.
Dobra, ej, schodzę na mida, schodzę na mida,
Chyba true damage zadaje, nie?
Nie, magiczne.
Tak.
znaczy na bota, na bota.
Magiczny?
Magiczne zadaje.
Dawaj tym botem.
This is but a battle.
Ciśniemy.
Kiedyś zadawała true damage.
Chyba że coś się zmieniło. Kiedyś był magiczny.
A masz ulti? O, nie masz.
Shen do nas idzie, ej.
Nie, nie złapiesz już go.
Luxanę macie z Shenem. Lux z Shenem macie.
O ten kurwa skąd?
No.
Dobra, Shen.
Nie, nie dobiegnę.
Ja się zastanawiam, skąd ten Amumu się kurwa wziął, ty.
Kutwa. Ty masz pecha dzisiaj.
Kurwa, tak słabe mecze gram, że...
Ej, skąd ten Amumu się kurwa wziął tam na bocie?
No z dupy, a skąd?
Też tak kurwa myślę, ty.
Ja nie wiem, po co ja tam wchodziłem. Ja mówiłem, żeby to...
On się nagle pojawił, ty.
I się chowy tam Amumu.
No, tak jakby się pojawił znikąd, naprawdę.
Nie? Bez kitu. Nawet nie wiedziałem, kurwa, czemu stoję w miejscu.
On się chyba flashował, wiesz? Albo przyciągnął do ciebie zza ściany.
Albo, kurwa. Bez kitu, bo to takie dzikie trochę było, dzikie pejsy.
O, gdybym trafił.
Weź, bo mi smutno.
Za chwilę go zabiję z ulti.
Zbyt dzikie te place.
A, pudło, frajerze.
Schodzę na bota, jak dojdę, będę miał już ulti.
On ma lifesteala skubany.
World has forgotten true power.
Czareko, masz ulti?
Mam.
Ja już schodzę na dół. Mam też już ulti.
There will be
Czarek, atakuj, atakuj, Czaro!
Dobrze, ładnie.
Help?
Nic nie mam. Dobra.
Nie!
O!
Aj! Prawie.
Cholera.
No.
Sam w to wbiegłem, ale inaczej on by mnie zabił.
Your death serves a greater purpose.
No.
Ja im tyram mida cały czas.
Puszuję to Czaro, co?
Dobrze, dobrze.
Pewnie. Masz ulta?
Koala dziesięć.
To możemy poczekaj na cooldowny moje, pięć sekund.
So many secrets.
Dobra.
Ja im wziąłem mida.
Bardzo lubię, jak widać w stu procentach, że team jest cały Polaków, ale piszemy po angielsku, nie?
Ale to nie są Polacy.
I never.
Ej, skąd wiesz, że to są Polacy?
Moim zdaniem są.
No nie, no Korsugd Udla, naprawdę?
Jakiś trolloloni.
No, no to...
Ja też mam umlaut w niku i co?
Jeden nazywa się Jakiś i tyle.
No dobra.
Znaczy Jakis.
All will kneel.
Może tak ma na imię, a ty się śmiejesz.
No nie wiem.
Kurde, jest blue, ale go sam nie wezmę.
O, do tyłu w takim razie.
Dobra.
A, dobra, padamy.
Jak się Twitch pokaże, to wjeżdżamy.
Mamy ulti, pomagam wam.
Dobra, wyjebany Twitch padł. Jebać go.
O, haha, ten flash!
Albo nie.
Panika, po prostu.
Okej, odpuszczę chyba mida.
Plans within.
zero cztery cztery, ja pierdolę, czuję się potężny.
Ja mam jeden pięć cztery, jestem lepszy.
No.
Cholera, słabo.
<laughs> Mam jednego killa. <laughs>
O kurde. Jak, jak to się stało?
Prawie jakbyś miał zero pięć pięć.
Jaka jest tego historia?
Wziąłem i sksułem.
Aha, okej.
<laughs> Dostałem blue.
<laughs>
Blue mi się opłaca chyba.
Jak z Dragonem stoimy?
Zrobiliśmy poprzedniego.
No tak, ale z czasem.
siedemnaście dwadzieścia siedem.
Jo.
Ja złożę Abyssala, czy chcesz...
Ale wardy możesz kupować, wstawiać, o. Kupować, dobra, kupię jeszcze jednego, niech ci będzie, ale postaw.
Czy ktoś inny chce? Nie, ja sobie złożę.
Sightstone'a powinieneś kupować, bo to naprawdę darmowe wardy się przydają.
F P S drop.
Mhm.
Poczekam na F P S-y, bo mi uciekły.
Salad, po co ty złożyłeś pana manipulator?
Okej, już jest.
E, kartofel chciał.
No.
No, znaczy generalnie na Malphite'a jest dobry item, który się z tego składa. Bo jak on wpada z ulti, to jeszcze później slowuje dodatkowo, wiesz?
Ale my mamy Malphite'a.
No właśnie mówię, dla Malphite'a jest dobry właśnie ten item, jeżeli support ma.
A, o to ci chodzi. A, o to, dobra, sorry.
<laughs> To już nie bij go,
Nie wiem, czy iść na bo...
Ja myślałem, że przeciw Malphite'owi.
my wiemy, Flipin, że ty masz więcej widzów, nie? Ogólnie ten, ale nie bij go.
Nie wiem w ogóle, co on chciał tutaj zrobić, ale chyba mu nie
Tam
Też nie wiem, ale
pykło.
jest, tutaj ktoś jest.
zginął.
Mm, za minutę, za minutę jest Dragon.
Ja push... Ja... Ja puszuję mida.
No, momo, ale dobra. Cholera, ulti.
O w kurwę, do, dorwał mnie.
Lecimy, lecimy.
Dobra, tam jest Nahida.
O, po nim.
Dobrze.
Dobrze.
A, nice. Dobra.
Drake'a za tego, za pół minuty jest.
Ostro. Ha. Co on chciał zrobić?
I po, postaw warda tutaj, nie, nikt nie ma. Okej. Chodź fli, tego flipin.
To co, Drake?
Mm, mm, mm.
Bierz się?
Mm, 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 mm.
Ładnie zabijacie.
Nice, pięknie.
Dobra, i Drake teraz.
No.
Wszystko calculated.
Omega tryhard.
Chyba wy, kurwa.
No, dobry Drake.
Stwierdzam, że H P mi się przyda.
Ja która... O, jest.
Easy ta gra jest teraz.
No, masakra.
No bo się skupiliśmy, kurwa. Mówiłem.
Kurde, musisz paść raz, Flipin, bo, bo jesteś lepszy ode mnie o jednego deda.
Easy ta gra jest. Easy, bardzo. Ej. Ej, ta gra jest bardzo easy, bo mam jeden sześć sześć.
Tam.
<laughs>
Zrób pięć kili, będziesz z piekła.
No.
Okej. Dajcie mi pięć kili. Proszę.
Okej. Spoko, już lecimy.
Uważaj, bo on jest nafidowany. I nie, nie chcemy go bardziej fidować już.
Jebane.
Nie?
Chyba nie.
Challenge accept?
Amumu, scho Amumu schodzi na bota.
A, znowu. Co ta Zyra tak puszuje cały czas?
Lady Sandra to O P shit.
Dobra.
Zyra jest hardkorowa.
Już mam dość tego bota, chcę go spuszować, już mam...
Ej, Shen do nas idzie, Shen do nas idzie, uciekajmy.
Widzę. Gdzie on jest? W krzaku?
O, jeszcze Lux jest, ej, cała, cała ekipa tu jest, nie?
Uuu.
Wszyscy tu są.
Puszuj topa, Flipin.
No, przypał.
Ja schodzę na dół, za dwadzieścia sekund mam ulti, także będziemy mogli coś nakręcać na bocie.
Aha.
Znowu nagrodę u mnie wyczaj... ten wyczuli.
<laughs> R P ki?
Ej, mi się wydaje, wydaje, że poszli po Flipina.
A nie.
Odpuszuj to na... Odpuszuj to mocno.
O cholera.
Oho! O kurwa, nie.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy! Wow! Ale ulti zjebałem, nic nie trafiłem.
No ja chciałem go zabić, nie? Mieliście dać mi fraga.
Ta, jeszcze co. A, F P S drop. Będę się bił na dziesięciu F P S-ach, dobra, niech będzie.
No tam idę, misiaczki, przytulaski.
Ej, w ogóle skąd oni się wzięli, to ja nie wiem tam.
dziesięć F P S-ów jest, już, już jest.
O, ale tam jest penta, zostaw, nie!
Masakra, nie?
Kurde! Ja ich chciałem, ale dobra.
Ej, czemu nikt mi nie pomógł z tym Twitchem, tylko poszliście po fragi? Guys.
No bo fragi.
No fragi!
No bo ej, no.
Dobra, dobra, dobra,
Tego nie rozumiesz!
No...
wybaczam.
No chodź tu, Twitch.
Pomocy, on mnie będzie chciał asasynować. Cholera, on pięć sekund ma.
Asasynować.
Już powinien być pod wieżą pewnie.
Mm.
Zapuszujemy jej.
To śpiew.
Ktoś napisał, że słaby ze mnie support, bo zabieram kile swojemu A D carry, ale nie wydaje mi się, że zabrał.
Ej, serio, bo on...
Streamujesz to?
Nie. Ktoś to chyba spektuje.
No.
A.
Nie, mama mu weszła do pokoju i mu mówi.
<laughs>
Ej, nie dobieraj fragów swojemu adokery. Co ty robisz? Adaś.
Co ty? Co ty robisz?
Adaś, uspokój się, Adaś.
No i Adaś.
A powiedz jolo.
Jolo.
Jolo, mamo.
<laughs> A jak jolo, to spoko.
Mhm.
<laughs>
Ja, no okej.
Tak, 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 to ja, pan tik-tak.
Tam.
Ojej, oj. Ale ładne mam staty. Chyba fapnę do nich.
Dobrze, dobrze, że oni praktycznie wszyscy A P, a ja składam armor, yeah.
<laughs> No dobrze.
No.
Składam się pod Twitcha, kurwa, bo to mnie tylko bije, nikt więcej.
Trener już.
No.
No nie, a ja tyle itemów chciałem złożyć.
Dobre.
G G.
O, złapałem prawie twojego shurikena.
Mm.
Spoko.
Dziękujemy serdecznie za uwagę. Do usłyszenia.
I to by było na tyle. Pozdro, cześć, hej, pa, ma, masło.
Siema.
Ty ja.
Tak, na razie.